Siemano, przychodzę do Was z kolejnym bardzo fajnym gadżetem. Jest to urządzenie wielofunkcyjne, mimo że na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to pompka, ale tak naprawdę skrywa ona więcej zalet i więcej możliwości. Produkt firmy Navitel, jest to R30. Jak widać, jest to zarówno kompresor, powerbank starter, powerbank do telefonu i starter właśnie do samochodu. No i co można o tym produkcie powiedzieć? Przede wszystkim cyfrowy wyświetlacz, bateria litowo-polimerowa 38, no prawie 39 Wh, zasilanie czy też moc przepompowania, ten airflow do 30 litrów na minutę, dwa wyjścia USB typu A, czyli możemy praktycznie dowolną końcówkę, czy to C, czy B, podłączyć sobie z drugiej strony. Niewielkie rozmiary, praca zarówno na baterii wbudowanej w urządzenie, jak i też możliwość odpalenia przez zasilanie typu ładowarka samochodowa, case'ik w zestawie, no i też funkcja latarki. Także co jeszcze mamy w środku? Zestaw akcesoriów do pompowania, kabel właśnie do powietrza, do pompowania, kable do startowania silnika, no i oczywiście ten case'ik, o którym było już mowa. Co do właśnie startowania samochodu, mamy możliwość uruchomienia silnika benzynowego <clears throat> do pojemności 3 litrów, a diesla do pojemności 2,5 litra. Zobaczymy na przykładzie mojego BMW dwulitrowego dieselka, czy faktycznie da radę odpalić i oczywiście zobaczycie, co z tego będzie. No a teraz przejdźmy do środeczka, zobaczmy, co znajdziemy w zestawie. Powiem tylko, że przez tą swoją funkcjonalność, czyli że jest to zarówno kompresor, jak i powerbank i urządzenie do uruchamiania baterii, no to jest to naprawdę must have każdego kierowcy, no bo różne rzeczy dzieją się na drodze, a takie urządzenie niewielkich rozmiarów, tylko trochę swoje waży, prawie kilogram, no zawsze można mieć gdzieś w bagażniku na wszelki wypadek, czy to gdzieś jakaś podróż dalsza, czy właśnie jak długo auto postoi albo zimą nie chce odpalić, to raz, dwa i działamy. Dobra, zobaczmy, co tam w środeczku. Otwieramy pudełeczko. No i wszystko świeżutko, jeszcze zapakowane. Musimy się dostać do wszystkich elementów, po kolei zobaczyć, co tu mamy. W pierwszej kolejności wiadomo, instrukcja obsługi, karta gwarancyjna.
Instrukcja obsługi, w tym też w języku polskim. Jest już tutaj to pokazane. Teraz sobie znajdziemy język polski. O, jest. No i mamy dokładnie wymienione parametry techniczne teraz tego urządzenia, czyli maksymalne ciśnienie powietrza do 150 PSI, moc baterii 38 Wh, pojemność baterii powyżej 10 tysięcy mAh, rodzaj baterii litowo-polimerowa, napięcie do 16, do 17 prawie voltów maksymalnie, wydajność kompresora do 30 litrów na minutę. Czytajcie ze mną, żeby nie było. Co jeszcze tu mamy? Długość węża powietrza do 30 cm, prąd rozruchowy 500 amperów, prąd szczytowy 1000 amperów. No i pojemność silnika startowego, silnik benzynowy do 3 litrów, silnik diesla do 2,5 litra albo litrów. Liczba uruchomień silników na jednym rozładowaniu akumulatora do 15 razy dla silnika o pojemności 2 litrów. Tryb pracy latarki, czyli latarka, stroboskop, SOS, no klasyczek. Jasność latarki 100 lumenów, czas ładowania do 3 godzin, od 0 do 100% i temperatura pracy od minus 10 do plus 50 stopni. No i dobra. Dalsza instrukcja mówi, jak wykonywać pompowanie opon. I to w sumie wszystko, jeżeli chodzi o język polski. A nie, tu coś jest, ale po polsku, tylko że <laughs> wtrącił się inny język. Korzystanie z lampy LED, poziom naładowania, ładowanie, przywrócenie ustawień fabrycznych, ostrożność, co i jak. Dobra, to już mamy za sobą. I patrzymy dalej. Widzę, oto jest ten kabel do kompresora. Kabel wkręcany. Z drugiej strony końcóweczka taka, nie jest to na ten klips, że zaciskamy i wkładamy, tylko widzę, trzeba tutaj to jakoś tak specjalistycznie nałożyć końcóweczkę i odpowiednio zablokować. Przypomina mi to trochę te wszystkie klipsy z węży ogrodowych do wody. Coś tak mniej więcej ten sam styl. 30 cm oczywiście. Dalej. Kable rozruchowe.
Podpisane ładnie Navitelem, co robią poszczególne diody LEDowe, co oznaczają, wszystkie informacje mamy tutaj ładnie wypisane. Nie da się pomylić podłączenia, bo jedno jest takie kwadratowe, drugie jest okrągłe, więc bez problemu to wepniemy prawidłowo do urządzenia. No i zestaw końcóweczek do pompowania zarówno kół, jak i na przykład, nie wiem, piłek, opon kół rowerowych, jakichś dmuchanych materacy i innych tego typu rzeczy. Ładnie sygnowane logiem Navitela. I jeżeli chodzi o tę część, to jest już praktycznie pusta. Wypadł jeszcze kabelek USB typu C, taki króciutki do ładowania urządzenia. A z drugiej strony za taką gumową, gumą silikon, nie silikonem, tylko taką gumą jakby od gaci, <laughs> znajdziemy zestaw dalszych akcesoriów, ładnie zapakowanych. I to jest oczywiście ładowarka samochodowa, by urządzenie pracowało pod akumulatorem. No, sprawdzi się to tylko w przypadku ładowania, używania kompresora, bo jeżeli <laughs> auto nam padło, to z tego nie uruchomimy. To nie jest perpetuum mobile. Kabel dosyć długi, wiadomo, by z zapalniczki sięgnął do praktycznie wszystkich kół. I na końcu mamy samo urządzenie. Wygląda w ten sposób. No tak całkiem solidnie wygląda, powiedziałbym. Tu jest fajny taki plastik matowy. Tu jedyna rzecz to właśnie świecący w połysku takim plastikowym wyświetlacz. Od góry wejście na kompresor, potem port ładowania, latareczka, ta dioda LEDowa. Od boku znajduje się miejsce na właśnie podłączenie startera za silikonową taką osłonką. Ładnie tutaj to sobie wsadzimy, żeby woda się nie dostała. Od tej strony wentylator i od dołu, no nie wiem, cóż tu jakieś gniazdo pewnie do pracy. Nie, no tak, oczywiście, co ja gadam. To jest to tutaj. To jest to gniazdo do ładowania, do pracy, używania urządzenia z na przykład ładowarki samochodowej i dwa wyjścia na powerbank. I to w sumie tyle. No jest niewielkich rozmiarów. Wizualnie jest całkiem fajnie. No nie wydaje się, żeby to było jakieś tanie i beznadziejne urządzenie. Na moim kanale jest już recenzja też powerbanku z Chin, z Temu, także możecie sami ocenić, które urządzenie jest ładniejsze i <laughs> bardziej profesjonalne z wyglądu.
Z tyłu jeszcze widzę, mamy małą ściągawkę, wszystkie parametry i jakieś tutaj referencje co do pompowania różnych na przykład kół samochodowych. Czas odpalić teraz urządzenie. Przytrzymujemy włącznik. Widzimy od razu, ile procent naładowania baterii mamy. Było 63%. To też pokazuje wskaźnik baterii u góry. 3 kreseczki z 4. Mamy od razu na wyświetlaczu informację o aktualnie ile mamy barów w oponie czy jakimkolwiek innym przedmiocie, który pompujemy i ile docelowo chcemy napompować. Oczywiście bary możemy zmienić sobie przytrzymując długo przycisk M i wybierając sobie na przykład kilopaskale, kilogramy na centymetr sześcienny, PSI, no i oczywiście bary to bardziej takie nasze. Nic nie robimy i za chwilę bary się zapisują. Mamy teraz plusik, minusik, tymi tutaj przyciskami regulujemy sobie maksymalnie ile możemy napompować, czy też po prostu zmieniamy wartość. Zobaczymy, jak jest max. 150 PSI to wiadomo. No już tutaj całkiem pokaźny wynik. I chyba 10,35 barów to jest maksymalne ciśnienie, jakie możemy napompować. No gdzieś koła w samochodzie to zazwyczaj, w zależności wiadomo od rozmiaru, 2,30, 2,20, 2,30. Ja sobie pompuję 2,50 i taki parametr też zostawię. No i mamy przycisk jeszcze też latarki. Przytrzymujemy, latarka się włącza. Pewnie przyciskając raz dokładnie mamy zmianę. Teraz mamy ten stroboskop. Teraz, gdy drugi raz wciśniemy, mamy sygnał SOS. I czwarty raz, gdy wciskamy, to całkowicie się wyłącza. No i to są wszystkie opcje. O, niechcący wcisnąłem, ale oczywiście chciałem to jeszcze powiedzieć, że wciskając włącznik od razu startuje nam kompresor. No jak słyszycie, jest on dosyć głośny, ale no nie ma się co dziwić. No jest tutaj duża wydajność, duża moc i no musi to trochę hałasować. Jeszcze raz.
Dobra, teraz przejdźmy do testów. Tu już teorię mamy opowiedzianą, czas na praktykę. Spuścimy powietrze w kole od samochodu i w kole od roweru. Zobaczymy, jak szybko napompuje nam jedno i drugie. No i potem spróbuję naładować, nie naładować, a wystartować samochód właśnie tego dwulitrowego diesla kabelkami i w tym czasie w ogóle nic nie ładując. Chyba że się rozładuje, no to wtedy oczywiście Wam pokażę. Także przechodzimy do testów. Sytuacja na drodze, flak w kole, odpalam urządzenie, bateria 60%. Widoczność ekranu gołym okiem jest ok, ale na kamerze niespecjalnie dobrze widać. Kręcam wężyk i rozpoczynam pompowanie. No i jak za chwilę zobaczycie, całe koło od flaka do 2,5 barów zostało napompowane w ciągu około 5 minut. Teraz podobna sytuacja z kołem w rowerze. Totalny flak, 0 barów i rozpocznę pompowanie. 2 minuty, całe koło jest ponownie napompowane do 5,5 barów, z czego przy odkręcaniu zawsze trochę się wytrąci, więc lepiej wziąć poprawkę i ustawić większą pojemność tego napełniania, żeby potem było idealnie. I teraz najważniejszy test. Auto rozładowane. Zobaczcie sami. Nie ma siły odpalić, więc zobaczymy, jak starter sobie radzi. No dobrze, odpalamy. Jest 39% baterii. Coś tu klika.
Aha, świeci się na zielono, czyli wszystko jest ok, możemy się odpalać. Zobaczmy, czy da radę. O, no jak widać, auto odpalone, idę od razu odłączyć powerbank. Elegancko starter odpalił, na kabelki nie są w ogóle ciepłe, także jest wszystko ok, a same te klemy dosyć mocno łapią. Ta sprężynka jest sztywniutka, więc na pewno nie puszczą w trakcie odpalania. Jedynie do czego bym się przyczepił, to że te kabelki są takie naprawdę cieniutkie. Żyła jest delikatna, to bardzo wiotki kabelek, więc gdyby niechcący doszło do jakiejś zwary albo długo byśmy kręcili, to zakładam, że te kabelki by się mogły stopić. Ale tak poza tym nie ma problemu, odpalił na 30 paru procentach, czy tam 50, nie wiem ile to było dokładnie, więc duży szacun. Co za tym idzie, poziomy baterii też mówią o jakby mocy odpalania, więc dał radę. No także <laughs> nie ma co tutaj dużo dyskutować. Sprzęt bardzo solidny. Lecimy dalej z tematem. Cały czas urządzenie miało 60%, to był wyjściowy poziom naładowania i zdążyłem napompować od zera koło w samochodzie, koło w rowerze, dopompować drugie koło w samochodzie, no i teraz naładuję też tym, co zostało, telefon. Chodzi o latarkę, to działa ona równie dobrze, nie ma tutaj jakiejś wysokiej mocy świecenia, ale jest to dostateczne światło, by po zmroku, gdy jest już ciemno, zajrzeć, doświetlić sobie pod maskę albo gdzieś przy wentylu, tam gdzie potrzebujemy akurat światła. Jest to dostatecznie dobre światło. Podsumowując, Navitel AIR30 to multi-urządzenie jest naprawdę świetne, jestem nim bardzo pozytywnie zaskoczony. Gdybym miał w moich recenzjach skalę ocen od 1 do 10, to spokojnie daję tutaj dyszkę. Bardzo szybko ładuje koła, pompuje w sensie, bez problemu uruchamia silnik i przy tym nie zjada dużo baterii samej w sobie tego urządzenia. Także pod tym względem jest to świetny gadżet, czy to dla nas, czy to na prezent, na Dzień Ojca, na święta.
Każdemu, kto podróżuje, jeździ dużo samochodem czy też rowerem, naprawdę ten gadżet się sprawdzi i zdecydowanie polecam go do zakupu i używania. Bateria, jak widać, starcza na bardzo długo, także spokojnie wszystkie cztery koła od zera byśmy napompowali i na tym, co zostanie, jeszcze byśmy odpalili też auto. Także ja dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał okazał się przydatny. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę i nowych widzów zapraszam też do subskrypcji. Pamiętajcie też, by odwiedzić moje social media, to jest Instagrama, Facebooka i TikToka. Jeszcze raz dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, udanych zakupów, cześć. Link do zakupu tego Navitela znajdziecie w opisie.